Dzień dobry pan. A można dostać numerek i flagę? O, numerek jeden. Jeden. Poproszę, jeden poproszę. Dziękuję bardzo panu. Cześć! Z okazji kolejnego święta odzyskania niepodległości Polski składamy najlepsze życzenia, szczęścia, zdrowia i powodzenia dla Polski i wszystkich Polaków. A także biegniemy w czwartym Biegu Niepodległości w Odessie. Biegniemy, panie i panowie! Biegniemy! Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Uuu!
Dziękuję.
Tak, oczywiście. I zdjęcia poproszę wysłać na maila, z którego Państwo dostali informację o biegu. I zapraszam tutaj wszystkich uczestników. Brawo wy!
Все, я пошел. Побежал. А номер же давай наклеим. Да, ну да, давай сюда. Значок.
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na kuń kozak młody, czułe żegna się z dziewczyną, jeszcze czułej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, żal, że więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.